Dzień dobry, witam we vlogu. Mamy piątek przed godziną 9. Szymek już kończy chorować, ale teraz zaczął Oluś, także czeka nas chyba drugi tydzień siedzenia w domu. Za niecałą godzinkę mam wizytę z Olusiem u lekarza, a później zobaczymy, co uda nam się zrobić. Z takich ciekawszych rzeczy dzisiaj mają przyjechać już mebelki do pokoju chłopców, który remontujemy, także nie mogę się doczekać. Z tym, że składał będzie je mąż chyba dopiero w niedzielę. Mąż przywiózł mi dwie paczki z paczkomatu, które zamówiłam na Vinted.
Dwie paczki.
Tak, i wstyd się przyznać, ale w jednej nawet nie pamiętam, co jest.
No, coś chyba jest.
Także zajrzyjmy sobie i zobaczmy. Zapewne są to zabawki.
Mamusia.
Tak, mamusia teraz otworzy paczki i zobaczymy, co jest w środku.
Co jest w środku? Roczek i wiśnie. Myszka.
I to, co zamówiłam na Vinted, to są właśnie takie autka drewniane, które trzeba składać z takich elementów. Nie jest to takie proste, powiem Wam, sama miałam problem, żeby to złożyć. Są troszeczkę poobcierane, ale wiedziałam o tym, że takie będą i zapłaciłam za nie tylko 14 zł za te wszystkie autka. Tutaj mamy jeszcze taką układankę, jakby gąsienicę, ale z pandą.
Położyłam już Olusia na drzemkę i mam nadzieję, że chociaż trochę pośpi, dopóki nie obudzi go kaszel. Mam straszny bałagan w domu, ale pomyślałam, że wykorzystam drzemkę Olusia i zrobię racuszki z jabłkami. Wszystko sobie już naszykowałam. Niestety Szymek nie chce mi pomagać, coś tam sobie robi. Przepis mąż mi przed chwilą wydrukował. Muszę mieć wydrukowany, bo bardzo nie lubię sprawdzać przepisów w telefonie. Nie lubię po prostu dotykać za dużo telefonu podczas gotowania, a też pamięci do przepisów w ogóle nie mam. Co chwilę zapominam, co chwilę muszę zaglądać, także wolę mieć na kartce wydrukowany i wtedy jest mi po prostu wygodniej. Przyjechały już mebelki, bardzo się cieszę i nie mogę się doczekać, aż mąż będzie mógł to poskładać. Muszę 2 dni niestety poczekać. Dzieciaki, jak widać, też już nie mogą się doczekać. Bo w tym naszym dziecięcym pokoju już chyba od miesiąca albo nawet dłużej panuje okropny bałagan. Tutaj jest taki niebieski kolorek wpadający lekko w szary, a tam już jest taka typowa szarość. Rozplanowaliśmy, że cała ta ściana za mną będzie w meblach i jeszcze o ta tutaj. A tutaj właśnie przy oknie będzie łóżko. Wiem, że teraz pewnie nie możecie sobie tego wyobrazić. Tutaj właśnie zgasiłam przed chwilą światło i tutaj bardziej widać ten niebieski kolor, chociaż on na żywo jest bardziej żywy. A tutaj widzicie jeszcze w połączeniu z tym szarym i ten szary na żywo jest troszeczkę jaśniejszy i ciut chłodniejszy niż w kamerze. Jeśli chodzi o zasłony, to chyba na razie jednak rezygnujemy i zostaniemy tylko przy samych żaluzjach, a może po prostu z czasem się zdecydujemy jeszcze i wtedy zamówimy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało bez zasłon.
Widzę, że ten vlog to będzie głównie rozpakowywanie paczek. Pokażę Wam jeszcze jedną. Szymek bardzo chciał dostać zabawkowy blender, więc mu zamówiliśmy. Ale oprócz tego zamówiłam mu coś jeszcze, o czym nie wie. Lekarza, bo ostatnio kupiliśmy takiej dziewczynce na urodziny i bardzo się chłopcom spodobał. Także zamówiłam im, jeszcze o tym nie wiedzą. I dobrałam do zamówienia jeszcze ekspres do kawy, ale tą zabawkę schowam i będzie ona w prezencie pod choinkę na święta. O, tutaj dobrze widać całe zamówienie, wszystkie zabawki. Wymyśliłam sobie burgery na kolację i kupiłam w sklepie taką przyprawę. Jeszcze nigdy kotletów z taką przyprawą nie jedliśmy, także zobaczymy, jak będzie smakowało. Jest już późno, dzieciaki śpią i w sumie chciałam się z Wami już pożegnać, ale przypomniało mi się, że nie pokazałam Wam w ogóle paznokci, a ostatnio wspominałam, że idę robić i chyba fajnie by było Wam pokazać, na co się zdecydowałam. A zdecydowałam się na taką dosyć mocną, ciemną śliwkę. No, w takim sztucznym świetle może nie prezentuje się najlepiej, ale naprawdę bardzo, bardzo mi się ten kolor podoba. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Ja już niedługo będę się szykować do spania, pewnie obejrzymy jeszcze jakiś serial i to tyle.